Hello. Zamarły. Koniec biegania na dzisiaj?
Do michy, do michy. Pobiegaliśmy, no to teraz trzeba coś zjeść, nie? Tak właśnie. Najpierw sport, potem żarcie. Albo mycie. Albo jedno i drugie. Ja wam tam nalałam w miseczki, tam do picia jest inny, łatwiejszy pojemnik. A nie, jednak za mało było sportu. Jeszcze trzeba się usportowić. Do tamtej wody. Tym razem wszystkie. O, jaka fajna tęcza mi się pojawiła. Ciekawe, czy ona się nagra. Dobra, koniec tego uzależnienia, bo muszę podlać pomidory. Walka z uzależnieniem. Pędzi, pędzi renifer. Biegnie, biegnie renifer. No dobra, idę, idę, idę po żarcie. No idę. Zaraz będę. Tak, zaraz będę z żarciem. Ja sobie urządzenie kupiłam. Nie wiem gdzie. To by było lokowanie produktu. No. Synuś mi skręcił. Bardzo ostre. Trzeba uważać, żeby sobie paluchów nie pociąć. A mąż nieco stuningował. Tak mi się wydaje, że to się tak nazywa.
Bo tutaj śrubka jest, no w ogóle ten pomocowanie było do luftu. Trzeba było nawiercić, żeby to się trzymało. I tutaj mamy ciąg dalszy w wiaderku. No wiaderko powinno być wyższe. To jest za niskie. Nie wiem, czy mi się to uda, bo mam dwie ręce. Ogon by się przydał. Ten, co podobno odpadł nam, bo był niepotrzebny. Tak. Teraz właśnie by był niepotrzebny. I tak. Wrzucę tutaj mlecyk. Chociaż ja go wrzucam, jak to się już obraca. No ale cóż, nie mam ogona. No i właśnie dlatego wiaderko powinno być wyższe. Ale to normalnie tnie, tylko że procedura jest odwrotna. Najpierw włączę, a potem wrzucę. To pokażę efekt końcowy. Idźcie stąd, bo to jest niebezpieczne, mówię przecież. No. No to nie będzie dzisiaj cięcia i efektów końcowych, ponieważ zostałam okradziona. Jezusie! No dobra. Ciąg dalszy nastąpi.